Cześć wszystkim, witam w dzisiejszym odcinku, jak strollować swoich przyjaciół na Momio. Momio, jak do was przyjdą. Najpierw musicie mieć odpaloną stronę z Momio, żeby się nie logować jeszcze raz, bo jak się zalogujecie, to te wszystkie rzeczy znikną. No i najpierw też w sprawie tego kursora, bo był odcinek jak zmienić kursor, no i zmieniłam na tego lodzika, tak. Wzorowałam się z internetu, ale sama go narysowałam. Będzie też taki odcinek jak narysować swój własny kursor. Okej. I zmienić na taki, jaki chcecie. Choć już jest jeden, ale okej. Widzicie? Najpierw pierwszy trik, czyli... Dziękuję. Czyli... Czekajcie. Czyli zmiana niku. Niestety inni użytkownicy tego nie będą widzieć, ale też to zniknie, jak wyłączysz Momio albo coś innego zrobisz. Zaraz wam pokażę. Najpierw zaznaczamy cały, klikamy lewym przyciskiem myszy i dajemy zbadaj. I pojawia nam się takie coś. I tutaj mamy akurat już zaznaczony swój nick, widzicie, jak na to najedziemy, nie klikniemy, to już nam się zaznacza. I dajemy na swój nick i dajemy edit text. I tutaj mamy swój nick. Możemy na przykład go zmienić, tak, na przykład ja, w moim przypadku to będzie XXX M M O W A A A. Nie wiem, co to zmieni, znaczy no trochę zmieni, ale okej. Potem dajemy X i widzicie, nick nam się zmienił. Przedtem miałam M-ciowa, a teraz M-owa. Tak samo można teraz, czekajcie. Widzicie? I właśnie to jest problem, bo na przykład jak dacie to, na przykład tutaj takie cześć, a dobra, nie. Innym razem to zrobię, ale ogłoszę konkurs w opisie w następnym filmie.
Dobra. I znowu dajemy na nasz profil. I widzicie, ta zmieniona nazwa znika, a więc to jest właśnie problem. Następnie robimy z szafirkami i diamentami. Tutaj nie musimy zaznaczać, tylko po prostu przyciskamy lewym przyciskiem myszy i dajemy zbadaj. Włącza nam się znowu takie coś i widzicie, tutaj mamy swoją liczbę diamentów. Dajemy edit text i na przykład dajemy sobie, widzicie? Patrzcie. I oj. <laughs> Zaraz to od nowa zrobię, ale okej. I widzicie, dajecie edit text, nie. Patrzcie. Okej. Aha, wiem dlaczego. Bo w edicie tekst najpierw trzeba dać enter chyba. Dobra, zrobimy sobie tak. Nie za dużą ilość. Okej. Aha, dobra. Bo to wcześniej działało, ale mi coś się stegowało i... Ale u was na pewno będzie działać. Na pewno. Bo ja tak już robiłam ze 100 razy. I mi działało, ale coś się zepsuło. Smutek. Dajecie... Właśnie. Naciskacie lewym przyciskiem myszy na liczbę naszych szafirków i tam, gdzie jest 0, klikacie lewym przyciskiem myszy i dajecie edit text. I na przykład damy sobie 20. I widzicie? Aha. Dobra, <laughs> czekajcie. Małe problemy techniczne. I widzicie? Dobra. O, widzicie? Przez chwilę nam... Nie, wam na pewno to będzie działać. Teraz... Aha. Nie, dobra, dobra, pomyliłam się. Musicie jednak zaznaczyć. Przepraszam za mój błąd. Sorry, sorry was bardzo. O właśnie.
Ale niestety potem znika. Wcześniej mi nie znikało, ale coś się, jak mówiłam, zepsuło. Serio, dopiero teraz. Szafirki. Na przykład tak dajecie i mówicie, że to jest tylko jakiś program, nie wiem do czego <laughs> nawet. I mówicie, dobra, aha, bo to po jakimś czasie znika, więc nie martwcie się. Ale u was powinno zostać trochę dłużej. Tutaj na przykład mamy level 12, to sobie zmienimy. Właśnie. Klikamy lewym przyciskiem myszy na tę gwiazdkę i dajemy zbadaj. Następnie pojawia nam się takie coś i zaznaczone jest na gwiazdce. I teraz zmieniamy level, na przykład 75. Teraz się zastanawiam, dlaczego wszystko mi nie chce działać. Dajmy 20. I widzicie? Nie, to powinno być trochę dłużej, na pewno będzie. Ale coś mi się zlagowało. Dobra, dajmy 3. Nie. Serio, coś... Przepraszam za błąd, ale coś mi się... Dobra. Jak chcecie czegoś nie widzieć, na przykład jakiegoś zdjęcia na NP, na przykład takie coś. I dajecie zbadaj, jak zaznaczycie. I wtedy dajecie, takie coś wam się pojawi. I wtedy lewy przycisk myszy i delete element i... Ale nie, przypominam, nie wszystko znika, ale część z tego i możecie robić tak ile tylko chcecie razy i aż w końcu wszystko zniknie. Rozumiecie? Mam nadzieję, że tak i w czymś wam pomogłam. Nie zwracajcie uwagi na moje błędy, które popełniłam w tym odcinku. Proszę was bardzo, bo serio. Bo nie trudno mi to było zrobić, bo pozapominałam, jak to się robi, ale na pewno tak. Dlatego, że robiłam to jakiś, nie wiem, 10 dni temu. No i ogólnie mam, zrobię konto na Momio. Czekajcie. Jak coś, to nagrywam okamem, tak. Przepraszam, mój brat coś tam robi. Aha. I teraz właśnie dzisiaj zrobię konkurs na konto. Możecie je dostać. Nie. Wiecie co? Zrobię takie coś, że będziecie mogli, kto wygra konkurs, będę mogła mu założyć. Nie. Nie, oddam mu konto. Oddam mu konto z 14 levelem. Tak, 14 levelem. Serio. Ogłaszam konkurs. W ogóle zapomniałam, że dzisiaj 24 kwietnia. Serio. Tak, sorry, że daję taki krótki termin, ale mam nadzieję, że wystarczy. Macie... Nie, w sumie. Musicie dać mi 8 momy, 10 momo. Tak, to chyba jest, tak, to momo. Nie, dobijmy stawkę do 16 momo, a dostaniecie konto. Albo nie. Pomagajcie mi w levelu. Kto? Nie. Musicie pomagać mi w levelku, a w zamian nie. A kto pomoże najbardziej, będzie mu się opłacało. Pamiętajcie, wy też możecie brać udział w tym konkursie.
Nie. Damy z 20. Oj, sorry. Powiem wam, że nie jestem najlepsza w ortografii, dlatego że mieliśmy wczoraj dyktando, a pani mówiła, że dostałam... Znaczy, no w sumie dobrze jestem. Pani mówi, że dostałam piątkę, ale mogliśmy dostać szóstkę. W sumie nielicznym z naszej klasy się tylko udało zdobyć szóstkę, a więc wiecie. Okej, no to tutaj ogłosiłam konkurs i to tyle w dzisiejszym odcinku, serio. Dobra. Piszcie w komentarzu, co byście chcieli, jaki poradnik. Tak, poradnik. No to widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze spróbuję dzisiaj wstawić jeszcze odcinek, ale nie wiem, czy mi się uda, nie jestem pewna. Ale piszcie w komentarzu, z czego mam zrobić poradnik. O właśnie. Dzisiaj nagram też o moderatorach na Momio. A więc widzimy się w następnym odcinku. No i cześć!